Cześć, siemano, witajcie, z tej strony Bobson i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. No i lecimy z serią Lepszy spadek niż upadek. Na sam początek pamiętajcie o tym, żeby zostawić łapeczkę pod tym filmem. Jak widzicie, mamy już wiosnę, trochę się tutaj działo przez tą zimę, przez to przewijanie, dużo kasy zarobiłem, kupiłem sobie dwa nowe pola, no ale o tym wszystkim za chwilę. Jak widzicie, na moim koncie jeszcze osiemnaście tysięcy, no i tutaj przede mną laweta, która przyjechała na moje gospodarstwo. No a na lawecie załadowany mój kombajn Fahr. No w zasadzie już nie mój, bo już został sprzedany. Sprzedałem go jednemu z moich widzów, tutaj kolejowy shop, serdeczne pozdrowienia dla ciebie za dziesięć tysięcy złotych. On tam proponował troszkę więcej za niego, natomiast myślę, że te dziesięć tysięcy to całkiem uczciwa cena, no tyle chciałem dostać za ten kombajn. Kombajn no jeszcze myślę, że swoje porobi na kolejnym gospodarstwie. Ja go kupiłem za dwanaście tysięcy, dołożyłem do niego jeszcze sieczkarnię, także myślę, że całkiem dobra cena, no i mam nadzieję, że jeszcze się będzie sprawował tam u kolejnego gospodarza. Także co, teraz zapraszam was tylko na krótki, krótkie nagranie z ostatniego przejazdu tutaj przez moją wioskę, tej lawety. No i wracamy sobie tutaj na gospodarstwo, kombajnik pożegnany, dużo roboty tutaj u mnie na gospodarstwie zrobił, no ale tak jak już wiecie, planuję zakup nowego kombajnu w tym sezonie, także myślę, że tych pieniędzy na pewno mi na ten kombajn wystarczy. Jeszcze do sprzedaży w czerwcu będę miał soję, jeszcze na pewno jakieś pieniądze tutaj ze sprzedaży zwierząt. Jeżeli chodzi o pola, które sobie zakupiłem, jest to tamto pole, które już musiałem wykupić teraz z dzierżawy.
Tak jak już wcześniej o nim mówiłem. A więc to pole sobie wykupiłem, ponad czterdzieści tysięcy za niego zapłaciłem. No i tutaj za ponad dwadzieścia siedem tysięcy bodajże kolejny kawałek, który sobie dokupiłem. Tutaj od sąsiada, fajnie, bo już tutaj wszystkie pola wokół gospodarstwa będą należały do mnie. Także tutaj sobie dzisiaj będę na tym polu działał. Trzeba tutaj rozrzucić obornik, no i wziąć się tutaj za jakąś orkę, żeby to jakoś doprowadzić do ładu to pole. Jeżeli chodzi o wszystkie zarobki, wydatki, no to będziecie to widzieli, chociaż już pewnie widzieliście tutaj w rogu w statystykach, jak to wyglądało. Plany na przyszłość jeszcze mam takie, że chciałbym wyremontować moje dwie przyczepy. Może tą D czterdzieści sześć, jeżeli mi się uda przerobić na przyczepę z skiprem, tak samo jak jest D czterdzieści siedem, no ale zobaczymy, czy to będzie w ogóle możliwe. Myślę, że trochę tutaj roboty, trochę spawania i może by się to udało przerobić. Także ja sobie lecę do czwóreczki, tam mam załadowany już, już rozrzutnik. Jeden rozrzutnik już sobie tutaj wywiozłem na to pole, które wykupiłem, to większe z dzierżawy. Także lecę sobie tylko dokończyć tamten kawałek. No i następnie na to nowe pole zakupione tutaj obok gospodarstwa. Bardzo fajnie, dużo pieniędzy zarobiłem właśnie teraz przez ten poprzedni sezon. Także coraz lepiej to wszystko wygląda, można tutaj to gospodarstwo coraz bardziej rozwijać. Także ja sobie tutaj wjeżdżam na to pole, tylko dokończyć rozrzucanie tego obornika. Rozrzucanie obornika jeszcze będę musiał zrobić na jednym polu, na drugim polu, na którym była soja też w zeszłym sezonie. Natomiast dzisiaj na odcinku tego nie będę robił. Dzisiaj zajmę się tutaj ogarnieniem właśnie tych pól obok gospodarstwa. No trochę tej roboty na wiosnę jeszcze mam, no bo do zasiania mam dwa pola jęczmienia, dwa pola owsa, pole kukurydzy i do zasadzenia są jeszcze, jeszcze ziemniaki. No ziemniaki będą na tym polu tutaj, na którym właśnie teraz rozrzucam ten obornik. Dość duże pole z tymi ziemniakami, chyba jeszcze tyle ziemniaków u mnie na gospodarstwie nie sadziłem, także myślę, że dość fajnie pieniądze się tutaj z tych ziemniaków zarobi. Jeżeli chodzi o tamto pole obok, tam będzie zasiana kukurydza i część tej kukurydzy pójdzie na kiszonkę. Natomiast trochę chcę zostawić, jeszcze nie wiem, czy kombajn uda mi się kupić do, do jesieni przystawkę do tego kombajnu, do kukurydzy. Jeżeli mi się nie uda, no to będę musiał kogoś wynająć na usługi. Po prostu chcę trochę tej kukurydzy na ziarno też sobie zostawić, żeby mieć do śruty.
do moich świnek do karmienia, wiecie, żeby nie kupować specjalnie tej kukurydzy na śrutę kukurydzianą, tylko po prostu zasiać sobie trochę u siebie tej kukurydzy, no i po prostu nie sprzedawać tego, tylko mieć to właśnie na robienie tej śruty. Także jeszcze zobaczę, czy taką przystawkę uda mi się do jesieni zakupić do kombajnu. No na razie na pewno muszę się rozglądać za kombajnem. Natomiast do czerwca y, będę się musiał wstrzymać z tym zakupem, no z tego względu, że y, w czerwcu dopiero będzie do sprzedaży soja za najlepszą cenę, także do tego czerwca y, muszę jeszcze poczekać, więc pewnie będę się rozglądał już za takim kombajnem gotowym do żniw, żeby tam nie było trzeba nic grzebać przy nim, tylko po prostu kupić i wjeżdżać już w pole, no bo wiele czasu nie będzie, żeby tam coś majstrować z nim. Jaki to będzie kombajn, no to jeszcze nie zdradzam. Zobaczycie, jak już przyjdzie na to czas. Mam nadzieję, że uda mi się go zakupić w tym czerwcu, najpóźniej tam już w lipcu. No bo jeśli mi się nie uda, no to zostanę bez kombajnu. Jak widzieliście, fara sprzedałem właśnie, także mm, no jestem teraz pod ścianą, krótko mówiąc. Co by się nie działo, no to musiałbym, muszę ten kombajn mm, sobie zakupić. No w przeciwnym wypadku ktoś by musiał na usługi przyjeżdżać do mnie, ale to się trochę mija z celem. Mm, przyjeżdżać, e, kosić na tyle pól w różnych terminach. No ale myślę, że coś fajnego się tutaj uda znaleźć na moje gospodarstwo. Tamto pole już sobie skończyłem rozrzucać, także teraz sobie przejeżdżam tutaj na ten nowy kawałek. Rozrzucę sobie jeszcze właśnie tutaj ten obornik. No i potem przepnę czwórkę do pługa i zajmę się tutaj orką na tym polu. Tutaj obok pszeniczka ładnie sobie rośnie. Także fajnie, kolejne, można powiedzieć, jedno nowe pole doszło, no bo tamto zostało wykupione z dzierżawy. Natomiast nie brałem na razie kolejnej dzierżawy z tego względu, że no takie duże pole, no to też musiałem kilkaset złotych miesięcznie zostawiać na, na tą dzierżawę. A myślę, że teraz lepiej jak będę miał mniej tych wydatków co miesiąc, no bo muszę trochę poodkładać właśnie na ten kombajn. Jeszcze jakieś tam inne maszynki, które mam w planach, także zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Jeżeli potem będzie trochę więcej pieniędzy, no to pewnie jakąś kolejną dzierżawę się weźmie.
Już teraz na wiosnę byłem sobie też na usługach, yy, na dwóch polach yy, u sąsiadów, rozlewałem sobie gnojowice, no bo tej gnojowicy też troszeczkę mam, także też jakiś pieniądz dodatkowy tam wpadł na moje konto. No jak widzieliście albo nie widzieliście, to zapraszam serdecznie na poprzedni odcinek na moim kanale, gdzie właśnie zakupiłem sobie nową beczkę do gnojówki. No i teraz z tą beczką to robota bardzo fajnie idzie. Mm, można sobie jeździć właśnie na te usługi i bez problemu sobie ogarniać y, jakieś większe pola. No, przeskok ogromny po, w porównaniu do tamtej poprzedniej beczki małej, którą miałem. No to tutaj robota teraz idzie bardzo fajnie. Także nic, tylko z tego korzystać. Próbuję się tu przeciąć gdzieś przez środek, żeby mi się troszkę lepiej tutaj jeździło, mniej tego cofania przy tych nawrotach, a też żeby nie jeździć bez sensu na pusto z, z jednej na drugą stronę. No raczej ten jeden rozrzutnik mi tutaj nie wystarczy na to pole. Będę musiał jeszcze pojechać się załadować. Ale tego obornika moje krowy i świnie też dosyć sporo naprodukowały, także na pewno mi tego wystarczy. Jedynie Władek się musi troszkę pomęczyć przy tym ładowaniu, no bo jednak tamtym małym turem załadować taki yy, duży rozrzutnik, no to trochę się tutaj musi napracować jednak.
Miałem przez zimę do sprzedaży też dwa byki, także byki sobie sprzedałem w maksymalnej cenie, cztery tysiące za jednego, także osiem tysięcy zarobiłem. No i młodych byków już nie kupowałem, z tego względu, że chcę zwiększyć hodowlę tych krów mlecznych, no bo z tego mleka bardzo fajne pieniądze tutaj zarabiam. Także kolejne dwa cielaki już mi się tam krowy ocieliły. Więc po prostu rezygnuję już z tych byków, a skupiam się tutaj już typowo tylko na krowach mlecznych. Zobaczymy, jak się to będzie z finansami układało, ale już kiedyś też o tym wspominałem, że chciałbym wymienić paszowóz na troszkę większy. Jeżeli się jakaś fajna okazja trafi i będą na to pieniądze, no to myślę, że, że taki mm, troszkę większy paso-, paszowóz bym sobie tutaj sprawił. Trochę by mi to usprawniło tutaj też pracę przy, ty-, przy tym karmieniu moich krówek. No ale wszystko zależy od tego, ile po prostu pieniędzy tutaj będę miał na moim koncie. Jak na razie priorytet to zakup kombajnu. Na to muszę mieć pieniądze. Także na wszystko inne dopiero będę sobie mógł pozwolić po tym, jak zakupię ten kombajn, żeby nie było sytuacji, że kupię sobie coś wcześniej, a potem się okaże, że brakuje mi pieniędzy na ten kombajn. No jeżeli coś by tam brakowało, to zawsze się mogę ratować jeszcze tym kredytem. Ale chciałbym to jednak e, zrobić w ten sposób, żeby nie zaciągać tego kredytu, no i kupić ten kombajn po prostu z własnych pieniędzy. Potem wiecie, nowy kombajn większy, e, bardziej wydajny, także na usługach też e, myślę, że fajne pieniądze będzie szło zarobić. Już na pewno większe usługi będę mógł brać niż e, tamtym małym kombajnem, który miałem do tej pory. Także myślę, że e, na pewno inwestycja będzie trafiona i prędzej czy później mi się to zwróci. No i kombajn już będzie potem e, zarabiał na, na moje gospodarstwo.
No i tu jeszcze będę musiał doładować, ale myślę, że nawet nie pełny rozrzutnik. Tutaj tylko kilka przejazdów i mm, będzie pole całe rozrzucone. No jak widzicie tutaj na pryzmie tego obornika jeszcze całkiem sporo, czternaście tysięcy ponad. Także tutaj sobie spokojnie rozrzucę na tym kawałku. Jeszcze mi wystarczy na rozrzucenie na tamtym mm, ostatnim polu. No i pewnie jeszcze troszkę mi tego zostanie, więc może na jakąś usługę jeszcze pojadę to rozrzucić. Wiecie, po co to ma leżeć tutaj mm, i czekać nie wiadomo jak długo, jak mogę sobie zajechać na usługę i jeszcze troszkę na tym zarobić. A do jesieni moje krowy na pewno mm, znowu sporo tego obornika tutaj naprodukują. Także na jesień po żniwach na pewno też będzie czym nawozić. Będzie też jeszcze gnojówka, także tutaj akurat o to się nie martwię, no bo cały czas mm, mi tego wystarcza, tych nawozów naturalnych tutaj na moje pola. Kolejne pola dochodzą, a jednak cały czas jeszcze nie miałem sytuacji, żeby mi po prostu brakowało obornika albo gnojówki, żeby ponawozić te pola. Dobra, myślę, że jeszcze ze dwie łyżki tutaj sobie wrzucę. No i pojadę, żeby już tutaj nie przedłużać tego. A myślę, że w zupełności, żeby dokończyć tamto pole, mi to wystarczy.
Okej, Władka sobie gasimy. Tutaj jeszcze jeden przejazd z tamtej strony. Myślę, że ze dwa, także trzy przejazdy. No i będę tu miał rozrzucone. Od razu wezmę się tutaj za orkę. Widzicie, chwastów trochę powyłaziło na tym polu, ale jak go zaoram, no to wszystko się to zgubi. Zasypię to ziemią. No, jeszcze jeden przejazd tutaj będę musiał zrobić. czterdzieści trzy procent na rozrzutniku, także w zupełności mi tego wystarczy tutaj na to pole. Fajnie, że udało mi się tutaj kupić właśnie ten kawałek obok gospodarstwa. No bo wiecie, blisko, nie trzeba nigdzie daleko jeździć. No i przynajmniej te wszystkie pola tutaj wokół e, już należą do mnie. Być może jakoś e, tutaj te dwa kawałki w przyszłości ze sobą będę łączył e, w jedno większe pole. No ale zobaczymy, jak to jeszcze będzie wyglądało. Na razie zostaje to w takiej formie, jak jest.
No i okej, obornik tutaj mam skończony. Także rozrzutniczek sobie tylko odstawię. Wpinam się do pługa, no i lecę tutaj z orką zaraz na tym polu. Nawet sobie go odstawię tylko tutaj, obok szklarni. Z tego względu, że jak zaoram to pole, no to jeszcze będę musiał jechać, porozrzucać właśnie na tamtym jednym kawałku po soi. Także nie ma sensu go na razie gdzieś odstawiać w inne miejsce. Tutaj mam przejazd, bez problemu się zmieszczę między stodołą, także może sobie tutaj stać. Ok, teraz muszę sobie wyjechać w tą stronę z tego względu, że ten filar od wiaty mi tutaj troszkę przeszkadza, żeby wykręcić się w drugą stronę. No ale teraz już sobie tylko cofnę przez wyjazd i już jest ogarnięte. Myślę, że od środka to pole sobie rozoram. Ono jest dosyć, dosyć szerokie, bo nie ma sensu tutaj yy, od boków go robić. Zobaczymy, czy to wyjdzie, mniej więcej tak. No i lecimy. Pierwsza wiosenna orka w tym sezonie. Jeszcze trochę tej orki będzie do zrobienia tutaj. No ale z tym pługiem robotka całkiem fajnie idzie w porównaniu do tamtej trzyskibowej Unii, którą miałem pod sześćdziesiątkę, no to mm, nie ma nawet co porównywać, no bo taka szerokość, y, jaką ten pług teraz robi, to chyba ze dwa razy szerzej niż tamten poprzedni. Także tak można orać.
Zobaczcie, trzy przejazdy zrobione, a jaka szerokość pola już ogarnięta. No bardzo fajnie robotka idzie z takim sprzętem. Że cieszę się bardzo, że kupiłem ten nowy ciągnik, większy, nowy jak nowy. Kupiłem stary, wyremontowałem go na nowy. No bo już można te maszyny na większe sprzęty wymieniać, no i całkiem inaczej ta robota wygląda. Gospodarstwo się rozwija. Myślę, że w bardzo dobrym kierunku. Hektary też cały czas dochodzą. Może nie hektary, ale jakiś tam areał cały czas staram się powiększać. Także myślę, że całkiem dobrze to tutaj wygląda. Wiadomo, na początku ciężko było zacząć, ciężko było się wybić praktycznie z tego zerowego poziomu tutaj. Jak pamiętacie, może na początku no, zaczynałem ze zdezelowanym Władkiem, kilka maszyn tutaj podstawowych też w tragicznym stanie. No ale jakoś udało mi się to gospodarstwo ruszyć do przodu, no i teraz już to wygląda całkiem inaczej niż na początku. Także myślę, że do spadku, do upadku e, tego gospodarstwa e, już o wiele dalej niż było to na początku tej serii. Także dzisiaj to jest odcinek dziewięćdziesiąty dziewiąty, kolejny odcineczek setny, więc przez te sto odcinków e, naprawdę dużo się tutaj działo na tej serii. Dużo e, widzów przybyło na moim kanale, także bardzo się cieszę, że jesteście tutaj właśnie ze mną, że lubicie oglądać tą serię, że chętnie ją e, komentujecie. No i widzę po tych komentarzach, że e, wielu z was po prostu ta seria się podoba. No dlatego to mnie bardzo cieszy, no i też motywuje do dalszego nagrywania, do dalszej pracy, no bo e, chcę, żeby, e, żebym sam czerpał sobie przyjemność z tej gry tutaj w farminga, no ale żeby wam też dawać coś fajnego dla oka, dla obejrzenia tutaj na kanale, no bo po to właśnie powstał ten kanał, żeby mógł się podzielić z wami tym, co tutaj sobie w tym farmingu stworzę. Także bardzo wam dziękuję za to, że jesteście tutaj na moim kanale. No i dziękuję wam też za obejrzenie tego odcineczka, bo już czas, żeby się z wami żegnać. Także ja wam dziękuję. Pamiętajcie o tym, żeby zostawić łapeczkę pod tym filmem. Odezwijcie się w komentarzu. Napiszcie, czy będziecie tęsknić za farem. No i trzymajcie się do następnego odcineczka. Cześć!